Patrząc ciągle tylko w przyszły czas, wypatrując, ile nam przyniesie.
Piosenka To co dobre, piosenka tytułowa, piosenka, która jest moim własnym manifestem względem samego siebie. Mam taką przypadłość, że nie cierpię na brak pomysłów, więc te pomysły na nową płytę, nową piosenkę przychodzą do mnie dosyć szybko, w dużej ilości. Więc też myślę czasem, że okej, to co będzie za chwilę będzie lepsze. Nie. Zatrzymajmy się na chwilę. Nie piszmy nowej historii, kiedy nie potrafimy jeszcze cieszyć się tym, co przyniósł nam dzisiejszy dzień. Nigdy nie zrobimy czegoś lepszego, co mamy dzisiaj. Nigdy. Dopóki nie ucieszymy się tym, co mamy. Płyta To co dobre to jest taki film odcinkowy, ale są różne historie, począwszy od dostrzegania tych drobnych elementów dobra, poprzez formę erotyku, która wreszcie powróciła do mnie po pewnym czasie. Przez 20 lat mojego bycia na scenie wydarzyło się tyle różnych rzeczy w moim życiu, tak, że nic nie jest takie samo. Nie jest takie samo również podejście do spraw erotyki. I kiedy 20 lat temu pisałem piosenkę Noce Całe, to ona jest kompletnie inna od piosenki Z dwojga ciał. Dzisiaj nie bronię się również powiedzieć tego, czego nie przeżyłem. Co w dalszym ciągu, mimo że jestem człowiekiem już, no powiedzmy, nie najmłodszym, w pełni wieku, tak? Że ci ludzie też mają swoje więcej niż potrzeby. Ci ludzie nie są odarci z fantazji i marzeń. I mam nadzieję, że kiedy się spotkamy za 10 lat, będę mógł powiedzieć o następnym odcinku tego serialu i powiedzieć, że dzisiaj też mam takie potrzeby i inne fantazje. Nigdy nie kochałem się jeszcze pod gołym niebem. Proszę sięgnąć do piosenki Z dwojga ciał.
I znów piszę do ciebie list, choć na pamięć znam.
Pewnego razu spotkałem się z przyjaciółką, która opowiedziała mi historię, bardzo krótką zresztą. Wyglądało to mniej więcej tak, że zatrzymała się na stacji benzynowej zatankować samochód. I zobaczyła, że obok niej zatrzymuje się inny samochód, znajoma twarz w środku. Miłość życia. <laughs> Miłość życia z podstawówki. Bardzo ważna sprawa. Wszyscy mieliśmy takie miłości, wszyscy je pamiętamy. I nagle jakaś taka żałość w niej. Taki żal niezrealizowania, nie dotknięcia rzeczy, która być może mogła być największą rzeczą w jej życiu. No, zwykle to, czego nie zrealizowaliśmy, rośnie do rozmiaru właśnie tego rodzaju rzeczy. Tworzymy sobie pewne mity. Patrząc na tego człowieka, pomyślała, że dlaczego, kiedy on wyprowadził swoje dzieci z samochodu, dlaczego ona nie jest matką tych dzieci? Pomyślałem, że koniecznie trzeba z tego zrobić piosenkę. Spróbujcie przez ten pryzmat popatrzeć, posłuchać, zrozumieć piosenkę, ten sam list.
Nas jeszcze raz.